Ja jeszcze chciałem wam o czymś powiedzieć, o czym ostatnio myślę. Tylko najpierw strzelę gola. <laughs> Cześć, z tej strony Thuni. W dzisiejszym filmie będziemy grali Hoopsy. Preset, który obecnie widzicie, jest oczywiście z naszego serwera Discord, a dokładniej od Tyco, więc bardzo dziękuję za podesłanie swojego presetu. Wy też, jeśli chcecie, żebym zagrał waszym autem, możecie wysłać go na specjalny kanał na Discordzie. A teraz możecie zobaczyć wszystkie itemy, jakie się tutaj znajdują. Mam jeszcze prośbę do osób niesubskrybujących mojego kanału, bo jest ich ponad sześćdziesiąt procent, więc jeśli lubisz oglądać moje filmy, a nie subskrybujesz, to bardzo bym cię prosił o zostawienie subskrypcji, bo mi to pomoże rozwinąć kanał. Ty zawsze możesz odsubskrybować, jeśli zmienisz zdanie. Dziękuję. Przyznam wam się, że ostatnio troszkę hoopsów gram i jesteśmy obecnie na randze Championa trzy, więc bardzo możliwe, że uda się niedługo mi właśnie wbić Grand Championa i to byłoby w sumie dosyć fajne, bo póki co jeszcze nigdy nie dostałem Grand Championa na żadnym takim trybie dodatkowym, tylko na tych standardowych, więc fajnie byłoby tam mieć jakiegoś takiego Dunkmastera, czy jaki tam jest tytuł właśnie za G C K na tych hoopsach, więc myślę, że będzie można to też zrobić, więc też dajcie znać, czy byście właśnie chcieli też te hoopsy dalej kontynuować, czy fajnie wam się je ogląda i wtedy byśmy na przykład zrobili taką mini drogę do Grand Championa na tych hoopsach, żeby po prostu sobie też trochę narzucić taką różnorodność, jeśli chodzi o te tryby gry. Jeśli chodzi o to autko, to wydaje mi się, że całkiem clean, fajnie to wygląda, takie chmurki można by powiedzieć. Więc myślę, że całkiem przyzwoicie wygląda. Oj, to niestety nie wpadło, ale dosyć blisko. Ja sobie zostanę z tyłu, tak zauważyłem, że raczej nie ma co aż tak raszować, bo tutaj właśnie wszyscy raszują. Teraz może będzie miał szansę strzelić. A niestety to nie było to. Ale zazwyczaj właśnie ze swoim teammate'em razem raszuję po jedną piłkę i często przez to gole padają, więc będę się starał też aż tak bardzo nie raszować, ale przeciwników jak najbardziej będziemy raszować, bo można naprawdę czasami fajnie kogoś złapać, jak się tego nie spodziewa. To jest fajna wystawka. O, szkoda, że nie wyleciał. Była dobra okazja. Ja trochę bez boosta jestem. A sobie to wybiję. O, właśnie to jest to, o czym mówię, nie? Że takie double commity. Mm, dobra, tym razem na szczęście nic nie weszło, ale no, było dosyć blisko, nie? Niebezpiecznie. Dobra, sobie tego boościka wezmę. I bumpik. Udało mi się go zbumpować. Pitagoras. O, może wejdzie? Nie. Kurde, trochę za słabo uderzyłem ją. Takie słabe odbicie, ale w sumie fajnie jest celować w ten taki jakby środek tej obręczy, bo wtedy fajnie wpadają te piłki, więc to też będę w to celował właśnie. To jakiś bumpik poleciał, mam nadzieję, że on się nie wyleje na tym. O dobra, dobra. <laughs> Udało mu się, na szczęście. Ja teraz boomera zasadzę, może on zrobi z tego jakiegoś rebounda. On nawet do tego nie wyleciał.
Bumpik? Kurde, nie zdążyłem go zbumpować. To była właśnie taka dobra taktyka, <laughs> żeby tak przeflikować i potem, żeby go po prostu zbumpować, żeby nikt nie miał do obronienia tego. W dół. Dobra, jest, udało się. Mamy jeden zero w końcu, ale długo, długo strasznie strzelaliśmy tego gola. Jeden gol, a została dopiero minuta do końca meczu, więc dosyć wyrównany ten meczek, dużo strzałów. Oj, trochę niebezpiecznie teraz, ale do tego wyskoczę. Dobra, fajnie się odbiło. Możliwe, że nawet strzelimy z tego bramkę. Raczej nie z tego. Oj, trochę przedobrzyłem, trochę za mocno. Pinch. Dobra, myślę, że to mam. Tak jest, to będzie bramka. Chyba że to wybije. O, ale kurde, blisko było, żeby to wybić, ale na szczęście mu się nie udało. Tak w ostatnim momencie. Czasami się tak wydaje, że to się jeszcze odbije, nie? Ale na powtórce tego nie widać. On niech sobie poleci, ja pojadę sobie na lewo od tego. Moje zagranie, takie moje widzimisię, które dalej nie wiem, czy jest dobre, <laughs> ale chyba, chyba nie jest najgorsze. Tutaj nic z tego nie będzie. I mamy pierwszy meczyk wygrany. Czekamy jeszcze tylko, aż piłka spadnie. <laughs> Dobra, mamy pierwszy meczyk wygrany, więc całkiem dobre rozpoczęcie. Jestem zadowolony, dwa zero. Kolejny meczyk, więc sobie tutaj mamy kick-offa, którego ja oczywiście nie za bardzo lubię, no ale trzeba sobie jakoś z tym poradzić. I jeszcze chciałem wam o czymś powiedzieć, o czym ostatnio myślę. Tylko najpierw strzelę gola. <laughs> Dobra. Chyba z tego gola nie będzie, a jednak jest. Chodzi mi dokładniej o zrobienie jakiejś takiej serii waszym udziałem, gdzie właśnie byście wysyłali jakieś takie fajne zagrania, czy tam jakieś takie śmieszne akcje. Coś typu momenty widzów, coś takiego do zrobienia. Myślę, że jest już nas na tyle dużo osób, żeby właśnie można byłoby coś takiego zrobić, więc koniecznie dajcie znać, co o tym myślicie, czy byście chcieli coś takiego zobaczyć, wziąć udział może i wtedy byście też mogli tak aktywnie wziąć w tym udział, nie? Poprzez właśnie wysyłanie jakichś takich swoich fajnych goli, czy tam śmiesznych akcji, jakichś wylewów. Jeszcze nie do końca zdecydowałem, nie? Bo dopiero jest to taki pomysł, a my lecimy z kolejnym golem, więc będę wdzięczny, jeśli byście właśnie wyrazili swoją opinię o tym, czy coś takiego jest sens robić, czy niekoniecznie. Dobra, ja się cofam do tyłu, ten co leci sobie na wstecznym, <laughs> na wstecznym tam jedzie. Ja na plecy na bumpa. Chyba nie udało mi się zbumpować. Proszę. Dobra, jest. Udało mu się to wybić, a to wyglądało niebezpiecznie już. Dobra, to jest do rogu, więc powinno być też całkiem ok. Uuu, ale pinch! Szkoda, że nie bramkę. Dobra, bum, bomba. Chociaż nie wiem, czy te bomby takie walić na tej koszykówce, bo to chyba nie jest aż takie dobre. Lepiej sobie jakoś tak uderzyć do teammate'a, czy ewentualnie jakoś próbować strzelić, złapać przeciwników, gdy nie patrzą. Coś takiego pokombinować, nie? Na przykład teraz takie wybicie do góry.
Ale wybił to niestety. Dobra, teraz są szanse. Wydaje mi się, że to będzie gol. Nie! Obręcz będę to chyba nazywał w ogóle poprzeczką, bo jakoś nie mogę się tak przystosować do tego i mi się ciągle miesza, więc mam nadzieję, że nie będziecie na mnie źli, ale że będę to nazywał poprzeczką. Ale to przynajmniej każdy będzie wiedział, o co chodzi, jak ja nagle powiem, ale poprzeczkę to walnąłem, nie? Czy coś takiego. Teraz ja mam szansę. Odbije się wysoko fajnie. O kurde, to nasza bramka leci. No nie, idealnie w naszą bramkę poleciało. Tutaj walno to bombę. Aż od sufitu się odbiło. Jadę sobie tym razem po prawego tutaj boosta, nie będę <laughs> kombinował tych śmiesznych kick-offów tu niego. O, dobra. Nie, dobra. Myślałem, że już wyjmie, nie? Ale to wymagałoby chyba takich umiejętności, że to chyba by musiał ktoś mieć S S L na tych hoopsach, żeby sobie z tym poradzić. Nie wiem, ciężko by było na pewno. <laughs> Ja bym sobie chyba z tym nie poradził. Dobra, ja z tym lecę. O, wywalił się. Dobra, prawdopodobnie gol. Nie, co wybija? Dawaj, Danka. Tak jest! Ale ten teammate gra nam tutaj sześćset dwadzieścia jeden punktów. Normalnie M V P tego meczu. Aż przeciwnicy wyszli. Mamy koniec meczu, tak mi się wydaje. Chyba że tutaj się nie podda. Poddał się. Samy drugi meczyk też wygrany, więc bardzo fajnie. Dobra, więc mamy kolejny meczyk. W ogóle słuchajcie, co mi się stało z komputerem. Jak grałem teraz kolejny mecz, nagrywałem, to w ogóle mi komputer skraszowało, wszystko wywaliło, miałem czarny ekran. Się modliłem, żeby mi nagranie zadziałało, w sensie, żeby mi nagranie nie usunęło, ale widzę, że tutaj mi na szczęście go nie usunęło, ale strasznie źle się dzieje z tą moją kartą graficzną, bo już wcześniej były jakieś problemy, ale teraz to, słuchajcie, nawet strach odsyłać tam na gwarancję, bo tak naprawdę miesiąc bez komputera, nie, ani nie mam na czym innym nagrywać czy tam montować, więc byłbym w ogóle bez narzędzia do pracy, jakby tak można było powiedzieć. Nic się nie stało, ale i tak mnie wywaliło tam na ponad połowę meczu. Dobra, mamy pierwszego gola w tym spotkaniu, więc całkiem fajnie to weszło. Dobra, jest jakiś taki opóźniony kick-off, bym powiedział. I próba strzału. Myślę, że to wejdzie. Tak jest, dobra. To odbicie takie od backboarda właśnie niziutkie są bardzo ciężkie do wybronienia, więc też jeśli chcecie być lepsi w hoopsach, to warto właśnie celować dosyć nisko, żeby ciężko było je obronić. Widzę, że jest mój kick-off oczywiście. O nie, ja się tak bardzo stresuję na tych kick-offach, że mi nie wyjdzie, bo jestem taki niedoświadczony w nich. Ten, co z save'a zrobił. Teraz double tap? Kurde, szkoda. O nie, o nie. Nie, to się odbiło najgorzej. Od poprzeczki do dołu. I teraz... O! Dobra, kurde, trochę za wysoko. Jeszcze próba? I ześrodkowanie, czy to weźmie? Wziął to, dawaj. Teammate, kurde, on podjechał strasznie daleko. O nie, o nie, dobra. Widzę, że się zrespił akurat z dobrej strony, żeby tam Mu zagrozić i nawet bramkę strzelił. Let's go, dobra. Ten meczyk chyba całkiem dobrze pójdzie, już mamy dwa gole przewagi. Ten teammate też całkiem nieźle gra, ale w ogóle siedem strzałów mam i dopiero dwa trafione. Więc z celnością chyba nie jest najlepiej, ale też w koszykówce o wiele łatwiej się broni niż w Rockecie. Dobra, jump reset. A, wylałem się. Czy to mogło być tak dobre? Jestem gotowy na jakiegoś passbacka. Ewentualnie coś takiego. Też to odbiję tak leciutko. Mam nadzieję, że to wyjmie. Kurde, dał właśnie tak na środek. Oj. Chyba moja wina, bo wleciałem razem z nim. No, to chyba była jego piłka. I teraz ja mam szansę na strzał i to chyba wejdzie. Nie, co za obrona! Nie no, nie mów, że to wejdzie, taki pinch. Teraz? Od sufitu? Nie, to wyszło. Nie no, ale tutaj strasznie obijamy im tę bramkę, ale nie możemy gola strzelić. Jeszcze? Kurde, on mnie zbejtował. Zbejtował mnie, bo myślałem, że to odbije jeszcze raz. Tutaj ja fejkuję. O i właśnie patrzcie, to jest ten taki środeczek, nie? Że ciężko jest to strasznie wybronić. Że po prostu nie walić na chama, tylko trzeba czasami leciutko, takie podcięcie i oni się od razu wylewają, nie? O dobra, podoba mi się ten playstyle. Na czas już gra, na czas, widzę, widzę, że gra na czas już. Dobra, ja do tego wyskoczę od razu. I ziemia, proszę. Tak jest, ziemię mamy. <laughs> Więc mamy trzeci meczyk wygrany, jeśli chodzi o ten film, więc też bardzo się cieszę z tego powodu. Nawet Grand Champion trzy Dywizja druga weszła. A więc ja wam dziękuję za dzisiaj. Wy dajcie znać, czy film wam się podobał. Jeśli chcielibyście, żebym zagrał waszym presetem, no to oczywiście wbijajcie na serwer Discord, na specjalny kanał i tam wysyłajcie swój kod. A ja wam dziękuję za obejrzenie do końca i do następnego. Cześć!